Dzień dobry Państwu. Zapraszam na spotkanie z prezydentem Oświęcimia, panem Januszem Kwierutem. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dobry.
Panie prezydencie, samorządy narzekają na przerzucanie coraz większej ilości zadań na ich barki. Wiąże się to przede wszystkim z finansami, które muszą wykładać z własnych budżetów. Jak ta sytuacja wygląda w Oświęcimiu? W jakiej sytuacji jest miasto?
No myślę, że nie tylko z finansami. Ja bym tą część pytania podzielił jak gdyby na dwa aspekty. Mianowicie jeden to taki aspekt stricte formalny, wynikający z pewnych ograniczeń, które są nakładane nam poprzez różnego rodzaju decyzje rządu, parlamentu, czyli generalnie przepisy prawa i między innymi taką decyzją dla nas zupełnie niezrozumiałą jest zabranie tutaj Radzie Miasta uprawnień do decydowania na przykład o cenach wody w Oświęcimiu. Dzisiaj jest tak, że to urzędnik w Krakowie decyduje, jaka będzie cena wody w Oświęcimiu. Zabrano te kompetencje z Rady Miasta. Nie tylko oczywiście w Oświęcimiu, ale generalnie w Polsce. Ale tym dobitnym przykładem w przypadku naszego miasta jest oczywiście oświata. I sytuacja, tutaj dam konkretny przykład szkoły podstawowej numer 3. Oczywiście w Oświęcimiu jest ten temat, myślę, szeroko znany. Podjęliśmy taką decyzję w miesiącu styczniu o tym, żeby tą szkołę docelowo zlikwidować, gdyż w tej szkole dzisiaj jest około 60 uczniów, natomiast w momencie, kiedy wyjdzie ostatnie, bo są dwie klasy gimnazjalne, w tej szkole tak naprawdę zostanie 30 osób. 30 osób w całej szkole i uznajemy, że to jest rzecz nie do przyjęcia i też powiem szczerze, to dla mnie jest niezrozumiały upór pani kurator właśnie Małopolskiej, pani Barbary Nowak, która podjęła decyzję o tym, żeby nie wyrazić pozytywnej opinii, gdyż właśnie to nie kompetencja jest dzisiaj Rady Miasta czy prezydenta, tylko kurator Małopolski decyduje w swojej opinii i w swojej decyzji, czy dana sieć szkół będzie utrzymana, czy dana szkoła będzie utrzymana, czy nie. Natomiast chcieliśmy budynek szkoły podstawowej numer 3 przeznaczyć na inne cele. Myślę, że bardzo ważne i myślimy konkretnie o żłobku. W Oświęcimiu brakuje miejsc w żłobkach i dlatego chcieliśmy też właśnie iść w tym kierunku, żeby stworzyć warunki dla kolejnej grupy maluchów, które by mogły być tutaj zaopiekowane właśnie w żłobku, a rodzice mogli tutaj podjąć pracę. Także są to decyzje, bym powiedział, polityczne wręcz, bo dla mnie są one zupełnie niezrozumiałe w naszym przypadku, bo przecież te 500 000 złotych, które musimy przeznaczyć na finansowanie tej szkoły podstawowej numer 3, moglibyśmy przeznaczyć na coś innego, na przykład na remonty chodników wewnątrzosiedlowych, na które jest ogromne zapotrzebowanie.
Jak taka Szkoła, w której uczy się 30 dzieci, może funkcjonować w ogóle?
No, myślę, że to jest też ogromna trudność i dla samej szkoły, dla jej funkcjonowania, gdyż będą tylko trzy nauczycielki, które będą, czy nauczyciele, którzy będą prowadzili zajęcia właśnie w tych klasach wczesnoszkolnych. Będzie pani dyrektor, która będzie miała prawdopodobnie etat na świetlicy, jakaś obsługa, więc jest to przykład, bym powiedział, takiej destrukcyjnego działania kuratorium.
Jakieś inne problemy jeszcze pan dostrzega związane właśnie z
No oczywiście, bo to jest ten aspekt związany z kwestią formalną, natomiast tutaj zasadniczą kwestią jest finansowanie i to jest problem, który jak gdyby jest chyba też do końca społecznie jak gdyby na tyle niewyjaśniony, że mieszkańcy do końca nie mają wiedzy. Zresztą decyzje od 3 lat, kiedy wprowadzono te zmiany w oświacie, spowodowały, że koszty funkcjonowania szkół podstawowych w Oświęcimiu wzrosły nam o 7 milionów złotych. Natomiast subwencja w ciągu tych 3 lat została na tym samym poziomie. I oczywiście ta dyskusja na temat podwyżek, to co pani i premier Szydło, jak i pani minister Zalewska mówią, że zrealizowali, ale zrealizowali tak naprawdę kosztem finansów samorządów, czyli tak naprawdę kosztem wszystkich mieszkańców Oświęcimia w naszym przypadku. Że 7 milionów złotych, które mogliśmy przeznaczyć na inne cele, na inwestycje drogowe związane z rozwojem miasta, musieliśmy przeznaczyć właśnie na te fakty wynikające ze zmian w oświacie. W przypadku wzrostu wynagrodzeń, oczywiście, że nie zabezpieczono tego wzrostu wynagrodzeń, gdyż, tak jak powiedziałem, otrzymaliśmy w tym roku 19,5 miliona złotych subwencji, natomiast 3 lata temu otrzymaliśmy 19 milionów. Mówi się o podwyżkach, ale tak naprawdę te podwyżki realizuje samorząd, a samorząd to tak naprawdę nasze wspólne pieniądze wszystkich Oświęcimia. I dlatego to, myślę, jest też karygodne, że poprzez samorządy próbuje się realizować swoje cele. To i z jednej strony ktoś ustala zasady, określa podwyżki, a nie daje na to pieniędzy. Poprzez to powoduje, że znaczenie i rola samorządu zdecydowanie się zmniejsza, bo nie stać nas coraz bardziej na inwestowanie w różnego rodzaju potrzebne rzeczy w mieście.
Mówi pan, że jest źle, a przecież w mieście tak wiele się robi. Skąd więc na to pieniądze?
To jest efekt naszego działania związanego z pozyskiwaniem środków głównie unijnych, zewnętrznych środków i tutaj przypomnę, że przecież w ostatnim okresie udało nam się, w ostatnim okresie od tych 8 lat, które tutaj pełnię funkcję prezydenta, zrealizować wiele inwestycji, choćby te ostatnie, które myślę bardzo są ważne dla miasta Oświęcim i mieszkańców Oświęcimia, to jest oddanie obwodnicy północnej, czyli nowego połączenia w Oświęcimiu, które zdecydowanie nam usprawnia ruch komunikacyjny, otwiera zarówno w kierunku Krakowa, jak i Śląska właśnie komunikację, szczególnie tą komunikację Tranzytową, ale to także jest i oddanie przestrzeni związanej ze strefą gospodarczą wzdłuż ulicy Fabrycznej. No tam dzisiaj widzimy, ile powstaje nowych firm. I tak naprawdę to jest nasza decyzja, którą podjęliśmy, związana z budową właśnie tejże strefy, z budową drogi gospodarczej, czyli takiej drogi serwisowej, która obsługuje te tereny i tam powstają kolejne duże inwestycje, więc myślę, że to jest właśnie przykład dobrego działania samorządu, tworzenia warunków do rozwoju. Też i dzięki właśnie środkom unijnym, które pozyskaliśmy na takie zadanie, mamy rozwój Oświęcimia. Ostatnio przecież też realizujemy ważne zadanie, jakie jest związane z budową parkingu wielopoziomowego w obszarze tutaj dworca kolejowego. To jest zadanie realizowane przez miasto Oświęcim. Pozyskaliśmy jeszcze 2 lata temu na to dofinansowanie w wysokości prawie przeszło 14 milionów złotych. Całość inwestycji to jest kwota prawie 20 milionów złotych. To pozwoli nam stworzyć dobre warunki w przyszłości, bo oczywiście to musi być ściśle powiązane z działaniami PKP związanymi z budową czy dworca, ale przede wszystkim linii kolejowych, które połączą nas z Krakowem, z Katowicami. Ta dostępność tych dużych miast będzie zdecydowanie szybsza. I to będzie coś, co będzie służyło, myślę, mieszkańcom, ale i szerzej, nie tylko mieszkańcom Oświęcimia, ale mieszkańcom ziemi oświęcimskiej.
Są też pieniądze na różne projekty społeczne, jak na przykład ostatnio powstał Dom Kultury na Zasolu, czy wiele innych przedsięwzięć.
No tak, bo oczywiście te projekty staramy się też, żeby one były przede wszystkim z korzyścią do mieszkańców. No mamy choćby przykład kolejny, to jest właśnie zakup 20 autobusów dla Miejskiego Zakładu Komunikacji. To służy bezpośrednio mieszkańcom, to poprawia jakość, standard, ekologię właśnie w Oświęcimiu. Ale to tak jak też pan wspomniał, to właśnie dom osiedlowy na Zasolu. Myślę, że bardzo ciekawa oferta dla największego osiedla w Oświęcimiu, jakim jest właśnie Zasole. Czy też to jest termomodernizacja obiektów oświatowych, przedszkoli, czy też między innymi właśnie ośrodków zdrowia. To zarówno poprawia i wygląd miasta, estetykę przestrzeni, ale to też zdecydowanie poprawia jakby warunki funkcjonowania, ekonomię i oczywiście też ma wpływ na niską emisję, więc myślę, że to są działania jak najbardziej potrzebne i korzystne. Oczywiście, ale jesteśmy w bibliotece. Myślę, że to też świetny przykład tego, że jak można zaangażować pieniądze unijne i gdzie mnóstwo osób korzysta z tego projektu i zmienia jak gdyby nie tylko przestrzeń, ale stwarza nam nowe możliwości zarówno i z punktu widzenia miasta, tworzenia nowej ciekawej oferty, ale przede wszystkim właśnie dla osób, które mogą korzystać z tej przestrzeni, a przecież ta przestrzeń żyje, można powiedzieć, ciągle i tworzy wspaniałą ofertę dla dzieci i starszych.
Ostatnio też mówiliśmy już o tym w naszym W programie Wieści z Ratusza taki projekt, który mógł również przyczynić się do polepszenia wyglądu miasta, czyli Park Pokoju, nie zyskał akceptacji ze strony instytucji zarządzającej funduszami europejskimi w regionie, czyli Małopolskiego Urzędu Marszałkowskiego. Jak pan odbiera ten fakt?
No powiem, że z wielkim smutkiem, bo ten ostatni okres, o którym mówiłem przed chwilą, udało nam się pozyskać prawie 110 milionów dla i miasta, i poprzez instytucje miejskie środków zewnętrznych. To ogromna kwota, bo przypomnę, że w ostatnich latach wydawaliśmy około 30-40 milionów złotych na inwestycje rocznie w Oświęcimiu, więc można powiedzieć, że praktycznie cztery budżety zostały sfinansowane ze środków, 4 lata ze środków zewnętrznych i wydawało się, że właśnie mamy bardzo dobre projekty, które są akceptowalne i przyjmowane zarówno przez instytucje tutaj, które prowadzą środki unijne, czy też przez między innymi sferę tutaj rządową, która między innymi dam przykład tutaj oczywiście basenu, gdzie uzyskaliśmy 22 miliony w roku 2014 na finansowanie tego przedsięwzięcia. Wydawało się, że właśnie ta kontynuacja będzie realizowana, bo ona przecież tak naprawdę służy mieszkańcom. I ten ostatnia decyzja zarządu województwa małopolskiego, tego nowego zarządu, który składa się w całości z członków Prawa i Sprawiedliwości, dla nas jest no, niezrozumiała, bym powiedział, i krzywdząca, dlatego że tak naprawdę Oświęcim został odepchnięty zupełnie na bok. I to decyzją zarządu, dlatego że oceny, które uzyskaliśmy od ekspertów, były bardzo wysokie. To decyzją zarządu otrzymaliśmy tylko jeden punkt, czyli najniższą ocenę, jaka jest możliwa przez zarząd, była skala od 1 do 3, gdzie zarząd właśnie stwierdził, że ten projekt jest absolutnie niepotrzebny, można powiedzieć, mało atrakcyjny, a przecież to jest kwestia rewitalizacji. Pokazujemy, że miasto Oświęcim jest jednym z ważniejszych miast turystycznych, które właśnie też ma wpływ i zarówno jako ofertę dla turystów, ale też i jako ofertę dla mieszkańców i potrafimy rewitalizować przestrzenie, które w jakiś sposób zostały zaniedbane, czy właśnie poprzez też historię różnego rodzaju. Przecież tak naprawdę ta strefa ochronna zakładów chemicznych to jest teren poprzemysłowy, tak? I chcieliśmy go zrewitalizować. Nie, decyzją zarządu województwa małopolskiego dostaliśmy tylko najmniejszą ilość punktów, jeden punkt, i co spowodowało, że tak naprawdę zostaliśmy zepchnięci na pierwsze miejsce rezerwowe, ale nie otrzymaliśmy dofinansowania. Ale to nie jedyny przykład ostatnich decyzji właśnie władz tutaj, w tym przypadku rządowych. Chcę powiedzieć o ośrodku tutaj, o specjalnym szkolnym ośrodku wychowawczym dla dzieci niepełnosprawnych, tak, który Został rozpoczęty jeszcze za kadencji, kiedy starostą był pan Zbigniew Starzec, obecny wicewojewoda, i wtedy też mieliśmy taką sytuację, że padało zapewnienie, według mojej wiedzy pan starosta wtedy zapewniał radnych, że ma gwarancję finansowania otrzymaną od pani premier Beaty Szydło dofinansowania tego przedsięwzięcia prawie kwotą 10 milionów złotych. I co się okazało po zmianie w wyborach samorządowych, kiedy nastąpiła zmiana zarządu i tutaj władzę przejęła Koalicja Obywatelska, jak i też Polskie Stronnictwo Ludowe i SLD. Okazało się, że rząd się wycofał z decyzji. Pisano pisma, pan starosta wystąpił z pismami do zarówno i premiera, do pani wicepremier i okazało się, że powiat został pozostawiony sam sobie i nagle przedsięwzięcie, które przecież kosztuje no, według niektórych 40-50 milionów złotych, nie uzyska żadnego wsparcia. Okazało się, że stało się prawdą to, co mówili właśnie przedstawiciele, liderzy Prawa i Sprawiedliwości, że tam, gdzie oni nie będą rządzić, tam nie będzie pieniędzy. I zarówno w przypadku parku, jak i tego specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Oświęcimiu dla dzieci niepełnosprawnych, stało się to faktem. No, powiem szczerze, dla mnie to jest totalnie niezrozumiałe, to jest krzywdzące, nie tylko dla władz samorządowych, ale przede wszystkim dla mieszkańców. Nie wolno nas tak traktować, że nie wiem, szufladkować według właśnie przynależności partyjnej. Tak naprawdę wszyscy realizujemy zadania i wszyscy chcemy, żeby nasze przestrzenie się rozwijały, nasze miasta i wsie się rozwijały. I nie można patrzeć przez pryzmat wyłącznie polityki, a tak to odbieram ze szkodą i dziwię się, że ludzie, którzy wywodzą się stąd, z ziemi oświęcimskiej, nie wspierają takiego projektu. Że właśnie tak jak mówiłem wcześniej, że dostaliśmy tylko najmniejszy, jeden punkt, najmniejszą ilość z możliwych punktów. Jakbyśmy otrzymali dwa punkty, znaleźlibyśmy się na czwartym miejscu, mielibyśmy dofinansowanie w wysokości 6,5 miliona. No przyjmuję to z wielkim smutkiem.
Jak więc dzisiaj po 29 latach od wyborów samorządowych w 1990 roku ocenia Pan ogólną kondycję lokalnych samorządów, w tym także oczywiście oświęcimskiego?
No myślę, że mamy taki etap związany z centralizacją władzy, tak? Że władza coraz bardziej próbuje przejmować różnego rodzaju kompetencje, ale też i ograniczać finansowanie właśnie samorządu. Powstają różnego rodzaju programy plus, mamy drogi plus, mieszkanie plus i to władza centralna chce decydować, jakie ulice w Oświęcimiu mają być remontowane i modernizowane. To władza chce decydować o tym, czy dane budynki socjalne, czy komunalne, czy nie.
Poprzez właśnie ograniczenie możliwości finansowych samorządy mają jak gdyby coraz mniej możliwości decydowania o rozwoju, coraz mniej decydowania jak gdyby o swojej przyszłości. Stają się takim płatnikiem w imieniu rządu. Myślę, że nie było to absolutnie zamysłem twórców ustawy samorządowej. Wręcz można powiedzieć, że samorząd jest największym sukcesem Polski w ciągu ostatnich 30 lat, że ta Polska tak naprawdę zmieniła się dzięki aktywności wszystkich nas, dzięki aktywności Polaków, ale też dzięki aktywności właśnie samorządów. I myślę, że przede wszystkim nie możemy sobie pozwolić i wydrzeć tego prawa, żeby ktoś za nas z poziomu Warszawy decydował o przyszłości naszych miast, takich miast jak Oświęcim między innymi też.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Weekend w Oświęcimiu będzie pełen atrakcji. Zapraszamy mieszkańców do skorzystania z ciekawych propozycji spędzania wolnego czasu. Od piątku na rynku pojawią się food trucki, które towarzyszyć będą sobotniej nocy muzeów i niedzielnym spacerom. Również w sobotę na dziedzińcu szkoły organizowany jest tradycyjny salezjański piknik rodzinny. W tym dniu warto też wziąć udział w fotograficznej grze ulicznej. Więcej informacji na stronach organizatorów. A tydzień później, w piątek 24 maja, zapraszamy na Plac Pokoju na Ekomajówkę. Dobra zabawa gwarantowana. Oświęcimianie, którzy przyniosą stare, nieużywane sprzęty elektryczne, otrzymają sadzonki kwiatów. Impreza rozpocznie się o godzinie 16.